Marszałku, Wysoka Izbo, ja trochę jestem zdziwiony tym projektem, zwłaszcza że dzisiaj na Komisji Infrastruktury Lewica zaproponowała swój projekt dotyczący mieszkań komunalnych, blokujący je i wykupy tych mieszkań, więc jednocześnie, jeżeli chodzi o mieszkania spółdzielcze, ułatwiamy wykupy, a z drugiej strony mieszkania komunalne i wykupy blokujemy, więc tak idziemy trochę w dwóch przeciwnych kierunkach. Oczywiście wiele, wiele zapisów jest, są tu, jest tu bardzo dobrych w tej ustawie. Ja uważam, że w dwudziestym pierwszym wieku z, y, jesteśmy w stanie wiele tych problemów rozwiązać cyfryzacją, skoro mamy w mObywatelu tak wiele opcji, gdzie y, weryfikacji, kto jest po drugiej stronie, to te głosowania i tak dalej moglibyśmy scyfryzować, także też te posiedzenia zarządów y, spółdzielni moglibyśmy nagrywać i wtedy spółdzielcy mieliby do tego dostęp. Skoro jesteśmy w stanie nagrywać wszystkie posiedzenia sądów, to jesteśmy w stanie też nagrywać posiedzenia zarządów spółdzielni. Wtedy to będzie transparentne, nikt nie będzie miał pretensji, nikt nie będzie miał zastrzeżeń co do działalności ty, tychże instytucji. Co do tej osoby bliskiej, no nie każda osoba starsza ma na miejscu rodzinę, ma kogoś znajomego, który razem mieszka. No często jest tak, że te pełnomocnictwa dawało się sąsiadowi, co prawda to zgadza się. Była patologia tak zwanych łowców pełnomocnictw, którzy potem szli na, na zarządy i głosowali, głosowali z tychże, z tychże pełnomocnictw, co wypaczało wielokrotnie decyzje z, na spółdzielniach, więc jak najbardziej, no tyle, że poszerzmy ten może katalog, skoro żeśmy pozwolili, znaczy ograniczyli to, co powiedział kolega tutaj, z, ograniczyli też ilość tych osób, które mogą występować, to po co też wprowadzać zakaz głosowania? Skoro już ta osoba wybrała tego pełnomocnika, no to jest świadoma, że ona też będzie, ten pełnomocnik mógł zabierać głos i wybierać zarząd tejże spółdzielni. Dziękuję.